Jest... Nie mogę zrobić. Sorry. Ciocia idzie. Nagrywam.
Co, mysza?
Na, na YouTubie.
Chyba na galerii.
No na dupie.
Ale nie robisz tak, że można mieć to na YouTubie. Ym, więc y, super. I teraz idę do Dawida, żeby wam pokazać.
Do mnie?
Ogólnie będzie druga part i jestem z Dawidem teraz.
Mm. Kamy, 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 kamy.
Pokażę wam mojego kwiatka, który już urósł i wyrośnie z niego wielka cytryna. Chyba już wam o niej mówiłam, albo nie, bo ja nagrałam dopiero pierwszy filmik, a teraz jest drugi, nie, trzeci będą, bo zrobiłam part. Będą dwa chyba razy. Bardzo fajna pogoda. Jakby bardzo fajnie jest zachmurzone. Czekaj, jak wam to pokazać? Przepiękne to jest. Przepięknie. Jeszcze tamten budynek. Jezu, wy nie widzicie tego budynku. Życie to
Nie, to cię kocham.
O, widzicie tu?
Chodź, maleństwo. O Jezus Maria.
Tu widzisz? I właśnie to przepięknie wygląda. Ja bym patrzała to tysiąc razy. Normalnie.
Ja i ty.
Eee, jakby powiem wam, że widzimy się w rojo, rojuniu. Boże, spadł mi telefon prawie. Janiuniu. Idź, idź, płacz i znowu w kółko idź, idź, płacz. A na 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 na.
No, no. Ej, dobra.
I nie wiem, co z wami jeszcze pogadać, ale mam jeszcze jeden pomysł, żeby z wami pogadać. Ogólnie o jednym chłopaku o
Chyba, chyba mam gdzieś słod.
Tak, gdzie jest snap? Poczekajcie, poczekajcie. Dobra, nieważne, ciocia wzięła.
Krzychu!
I teraz z wami pogadam y, o chłopaku na snapie. Kuś, coś takiego. Y, on mi podrywa, a wygląda jak debil. Ja nie chcę ugrywać, ale wygląda strasznie. Tu normalnie jest owłosione. I jeszcze w szlafroku mi zrobił zdjęcie. Chce mi podarować, a mam dopiero dwanaście.
Ale do łóżka idź, idź.
Więc... Ojeju, ojeju, ojeju.
Ale ty wąt tu! Gdzie już tam do niego? Masz w łóżku siedzieć.
Jesteście po kąpieli.
No to pogadamy rano, w tym będzie chyba trzecia.
Jeszcze raz zobaczę, żeby raz to.
Pa!
Przykro.